A gdybym ci powiedział, że od dziesięcioleci naukowcy podejrzewają istnienie kolosalnej planety wędrującej po obrzeżach naszego Układu Słonecznego? Świata tak masywnego jak 5 ziem razem wziętych, krążącego w absolutnych ciemnościach kosmosu, wywierającego grawitacyjny wpływ na wszystko wokół siebie, mimo że nigdy nie udało nam się go zobaczyć. Brzmi to niemożliwie, ale dowody się gromadzą. Podczas gdy szukamy życia w odległych galaktykach, może istnieć cała planeta tuż tutaj, cicho kończąca 20-tysięczną podróż wokół Słońca. Światowa społeczność naukowa nie może już dłużej ignorować tych sygnałów. Obiekty w pasie Kuipera zachowują się w dziwny sposób. Poruszają się w skoordynowanych formacjach, jakby coś niewidzialnego nimi dowodzilo. Mówimy o orbitach anomalnych tak specyficznych, że szanse na to, by były czystym zbiegiem okoliczności, są statystycznie nieprawdopodobne. Ale nawet po dziesięcioleciach poszukiwań nadal nie mamy definitywnej odpowiedzi. I to właśnie czyni to polowanie tak fascynującym. Dzisiaj zanurzysz się w śledztwo, które może przepisać nasze rozumienie Układu Słonecznego. Zbadamy tropy pozostawione przez tę możliwą ukrytą planetę, rewolucyjne technologie, które mogą ją w końcu odsłonić i dlaczego niektóre z największych nazwisk w astronomii wierzą, że żyjemy w historycznym momencie. Przygotuj się na odkrycie, że być może nigdy naprawdę nie znaliśmy naszego własnego kosmicznego sąsiedztwa. Zacznijmy od podstaw, ale przygotuj się, bo nawet podstawy w tej historii zachwiają twoim postrzeganiem kosmosu. Pas Kuipera to lodowaty region poza Neptunem, zamieszkany przez tysiące małych ciał niebieskich, które powinny poruszać się w sposób całkowicie przypadkowy. Ale to nie jest to, co się dzieje. A gdy mówię, to nie jest to, mówię o czymś, co sprawiło, że najbardziej sceptyczni astronomowie świata zatrzymali się, żeby zwrócić uwagę. Kiedy zaczęli mapować te orbity z precyzją, odkryli coś, co rzuca wyzwanie logice. Te obiekty są idealnie wyrównane. Jak żołnierze maszerujący w szyku. Prawdopodobieństwo, że to się dzieje przypadkowo, mniej niż 0,007%. Żebyś miał pojęcie, większe jest prawdopodobieństwo, że zostaniesz trafiony piorunem dwa razy w tym samym tygodniu. Jedyne naukowo prawdopodobne wyjaśnienie to obecność masywnego obiektu, czegoś, co wywiera grawitacyjny wpływ na cały ten region. Mówimy o świecie z masą od 5 do 10 razy większą niż Ziemia, zdolnym do kształtowania losu ciał niebieskich oddalonych o miliardy kilometrów. Naukowcy ochrzcili tego kosmicznego ducha planetą dziewiątą. Niektórzy preferują klasyczny termin Planeta X. Najbardziej imponujące jest to, że ten świat znajdowałby się w odległości od 200 do 700 razy większej od Słońca niż nasza Ziemia. Wyobraź sobie, że próbujesz zobaczyć mrówkę z drugiej strony boiska piłkarskiego. W całkowitej ciemności. To praktycznie trudność, z jaką mamy do czynienia przy bezpośrednim wykrywaniu tej lodowatej planety.
Jej cechy fizyczne byłyby podobne do Urana czy Neptuna. Zamrożony gazowy gigant wędrujący po granicach naszego Układu Słonecznego. A oto szczegół, który sprawi, że przemyślisz nasze postrzeganie czasu. Ta planeta potrzebuje od 10 tysięcy do 20 tysięcy lat, żeby ukończyć jedną orbitę wokół Słońca. Kiedy rozpoczęła swoją ostatnią orbitę, ludzie dopiero uczyli się rozpalać ogień. Ale istnieje jeszcze bardziej przekonujący dowód, który całkowicie zmieni twoją perspektywę na tę tajemnicę. Polowanie na planetę dziewiątą ewoluowało drastycznie dzięki zaawansowanym technologiom. Naukowcy używają danych gromadzonych przez dziesięciolecia. Informacji z różnych satelitów i teleskopów, włączając kluczowe dane w podczerwieni do wykrywania bardzo odległych i zimnych obiektów. Ta technologia jest fundamentalna. Obiekty w najbardziej odległych regionach Układu Słonecznego emitują głównie promieniowanie podczerwone. To jak używanie okularów do widzenia nocnego, żeby szukać czegoś, czego nasze oczy nigdy nie potrafiłyby zobaczyć. Ostatnie lata przyniosły odkrycia, które skomplikowały tę historię w nieoczekiwany sposób. Nowe badania zidentyfikowały dowody, które zarówno wzmacniają, jak i kwestionują hipotezę. Badacze kontynuują udoskonalanie swoich analiz, krzyżują informacje z wielu źródeł, żeby oddzielić prawdziwe sygnały od szumu statystycznego. Mają szacowane współrzędne, obliczone prędkości, nawet przewidywania, gdzie ta planeta powinna znajdować się w określonych okresach. To jak posiadanie tropów kosmicznego detektywa, ale nadal nie można zobaczyć podejrzanego bezpośrednio. Wielki przełom pochodzi z najnowocześniejszych teleskopów już działających. Teleskop DECam nadal wnosi wkład cennymi obserwacjami. Dostarcza informacji, które pomagają udoskonalać współrzędne, gdzie planeta dziewiąta powinna się znajdować. Ale prawdziwym game changerem jest obserwatorium Vera Rubin w Chile. Przygotowuje się do rozpoczęcia pełnych operacji naukowych. Obiecuje zrewolucjonizować naszą zdolność wykrywania ekstremalnie odległych obiektów. Ta technologiczna maszyna jest o krok od skanowania południowego nieba z precyzją nigdy wcześniej niewidzianą. A najnowsze odkrycia przyniosły coś, czego nikt się nie spodziewał. Pytanie, które nie daje spokoju, brzmi: skąd wzięła się ta planeta? Naukowcy opracowali trzy główne teorie. Każda z nich jest bardziej fascynująca niż poprzednia. Pierwszą możliwością jest to, że planeta dziewiąta urodziła się tutaj, w wewnętrznym układzie słonecznym, blisko innych planet skalistych. Ale coś katastroficznego wydarzyło się podczas młodości naszego Układu Słonecznego. Jowisz, ze swoją kolosalną masą, mógł działać jak kosmiczny brutal. Wyrzucił ten świat do najbardziej odległych regionów poprzez gwałtowne interakcje grawitacyjne.
To jakby nasz gazowy gigant dał takiego kopniaka, że wysłał planetę na wieczne wygnanie. Druga teoria jest jeszcze bardziej filmowa. Planeta dziewiąta mogła zostać dosłownie skradziona z innej gwiazdy. Podczas pierwszych milionów lat Układu Słonecznego nasz region galaktyki był znacznie bardziej zaludniony młodymi gwiazdami. W tym chaotycznym środowisku planety mogły być wyrywane ze swoich pierwotnych systemów, przechwytywane przez inne gwiazdy poprzez złożone spotkania grawitacyjne. Wyobraź sobie, mielibyśmy do czynienia z kosmicznym uchodźcą. Światem, który pierwotnie należał do innego Słońca i skończył adoptowany przez nasz Układ Słoneczny. Ale trzecia możliwość najbardziej pobudza wyobraźnię astronomów. Planeta dziewiąta mogła być planetą błąkającą się, wędrującą samotnie przez przestrzeń międzygwiezdną przez miliardy lat. Te osierocone światy istnieją w milionach w naszej galaktyce. Światy, które zostały wyrzucone ze swoich systemów pochodzenia, skazane na wieczne wędrowanie przez ciemność kosmosu. Nasze Słońce, ze swoim grawitacyjnym wpływem, mogło przechwycić jednego z tych samotnych podróżników. Zaoferować mu stały dom na ekstremalnie odległej orbicie. Niezależnie od swojego pochodzenia, ta planeta może wywoływać efekty wykraczające poza wszelkie oczekiwania. Pierwszym sygnałem ostrzegawczym są anormalne nachylenia 20 stopni w orbitach odległych obiektów. Żebyś miał pojęcie, wszystkie planety Układu Słonecznego krążą mniej więcej w tej samej płaszczyźnie. Jakby znajdowały się na gigantycznym stole. Ale te ekstremalne obiekty transneptunowe są nachylone w sposób, który całkowicie rzuca wyzwanie tej podstawowej regule. Drugi efekt jest jeszcze bardziej dziwaczny. Grupowanie orbit zawsze w tym samym kierunku. W normalnych warunkach te ciała niebieskie powinny być rozrzucone losowo po kosmosie. Każde podążające swoją własną niezależną ścieżką. Ale to nie jest to, co obserwujemy. Zachowują się jak kosmiczne stado. Wszystkie wskazujące ten sam region kosmosu. Jakby coś niewidzialnego pasterowało nimi grawitacyjnie. Ale najbardziej zaskakującym efektem ze wszystkich są obiekty poruszające się w całkowicie wstecznym kierunku. To znaczy w kierunku przeciwnym do naturalnego ruchu Układu Słonecznego. To jakby niektóre samochody na autostradzie nagle zdecydowały jechać pod prąd. A oto najbardziej ekscytujący szczegół. Jeśli planeta dziewiąta zostanie potwierdzona, byłaby pierwszym przykładem superziemi w naszym Układzie Słonecznym. Typem planety ekstremalnie powszechnym w innych systemach planetarnych, ale nigdy nie widzianym tak blisko. Ale jak doszliśmy do tych odkryć? Poszukiwanie ukrytych planet nie jest nowoczesną obsesją astronomii. Pierwsze poważne podejrzenia pojawiły się w XIX wieku.
Astronomowie zauważyli nieregularności w orbicie Urana, które mogły być wyjaśnione tylko grawitacyjnym wpływem innego świata. Te poszukiwania doprowadziły do odkrycia Neptuna w 1846 roku. Udowodniły, że niewidzialne planety naprawdę mogą być wykrywane poprzez swoje efekty grawitacyjne. Prawdziwy przełom dla naszej obecnej historii nastąpił w 2003 roku. Odkrycie Sedny, ekstremalnego obiektu transneptunowego z całkowicie dziwaczną orbitą. Sedna zachowywała się w sposób, który nie miał sensu według naszych znanych oczekiwań grawitacyjnych. Jej eliptyczna orbita była tak dziwna i odległa, że astronomowie natychmiast podejrzewali wpływ czegoś znacznie większego w pobliżu. To było jak znalezienie gigantycznych śladów stóp na piasku, bez zobaczenia potwora, który je zostawił. 10 lat później, w 2014 roku, przyszło potwierdzenie, które wszystko zmieniło. Odkrycie obiektu 2012 WP 113, który prezentował orbitę zaskakująco podobną do Sedny. Nagle nie mieliśmy już pojedynczego przypadku, ale wzorzec wyłaniający się przed naszymi oczami. Od 2016 roku zaawansowane symulacje matematyczne zaczęły wzmacniać tę hipotezę przekonującymi danymi, chociaż społeczność naukowa nadal aktywnie debatuje interpretację tych wyników. Niedawno odkrycia takie jak obiekt Ammonit w 2023 roku przyniosły nowe elementy do tej dyskusji. Pokazują, że nadal jest wiele do zrozumienia o tych odległych światach, ale nie cała społeczność naukowa wsiadła do pociągu Planety Dziewiątej. A alternatywy proponowane dla znalezionych dowodów są zaskakujące. Pierwsza hipoteza alternatywna sugeruje, że nie istnieje gigantyczna planeta, ale raczej zestaw kilku mniejszych obiektów pracujących zespołowo, żeby stworzyć ten sam efekt grawitacyjny. To byłoby jak 10 osób pchających samochód zamiast jednej bardzo silnej osoby robiącej całą robotę. Te mniejsze obiekty, rozrzucone po regionie transneptunowym, mogłyby tworzyć zbiorowy wpływ grawitacyjny, który idealnie imituje obecność masywnego świata. Druga alternatywa jest z innego świata, dosłownie. Pierwotna czarna dziura. Te teoretyczne obiekty uformowałyby się w pierwszych momentach po wielkim wybuchu, gdy gęstość wszechświata była ekstremalnie wysoka. Pierwotna czarna dziura z masą od 5 do 10 ziem byłaby wystarczająco mała, żeby przejść niezauważona, ale wystarczająco masywna, żeby wyjaśnić wszystkie efekty grawitacyjne, które obserwujemy. Idea posiadania czarnej dziury na krańcach naszego Układu Słonecznego brzmi jak science fiction, ale matematycznie to realna możliwość. Trzecia hipoteza kwestionuje coś jeszcze bardziej fundamentalnego. Być może problem nie leży w tym, czego nie możemy zobaczyć, ale raczej w naszym własnym modelu grawitacyjnym. Niektórzy naukowcy proponują, że ograniczenia mogą leżeć w zmodyfikowanej dynamice newtonowskiej, znanej jako MOND. Jeśli to prawda, nie potrzebowalibyśmy żadnej ukrytej planety, żeby wyjaśnić anomalne orbity, które obserwujemy.
Definitywna odpowiedź na wszystkie te teorie może nadchodzić szybciej, niż ktokolwiek sobie wyobraża. Technologia, która może w końcu rozwiązać tę tajemnicę, nie jest już przyszłą obietnicą. Jest rozwijana teraz. Obserwatorium Vera Rubin w Chile przygotowuje się do rozpoczęcia pełnych operacji naukowych. Obiecuje zrewolucjonizować nasze zrozumienie najbardziej odległych obiektów Układu Słonecznego. Ten teleskop nie jest tylko kolejnym zwykłym instrumentem astronomicznym. Został zaprojektowany specjalnie do skanowania rozległych regionów nieba z bezprecedensową czułością. Zdolny do wykrywania obiektów 1000 razy słabszych niż konwencjonalne teleskopy potrafią zobaczyć. Technologia za Vera Rubin jest tak zaawansowana, że będzie w stanie mapować całe południowe niebo co 3 noce. Powtarzając ten proces setki razy przez następne lata. To oznacza, że jakikolwiek obiekt poruszający się powoli przez najbardziej odległe regiony Układu Słonecznego zostanie ostatecznie wykryty, skatalogowany z imponującą precyzją. Teleskop DECam nadal wnosi wkład w te poszukiwania, dostarczając danych, które pomagają udoskonalać współrzędne, gdzie planeta dziewiąta powinna się znajdować. Ale oto najbardziej intrygujący punkt. Odkrycia ostatnich lat przyniosły zarówno dowody, które wzmacniają, jak i kwestionowania, które osłabiają hipotezę planety dziewiątej. Obiekty takie jak nowo odkryty Amonit prezentują orbity, które nie wyrównują się idealnie z oczekiwanym wzorcem. Zmuszają naukowców do ponownej oceny niektórych aspektów teorii. Jeśli planeta dziewiąta naprawdę istnieje, jej wykrycie będzie rewolucją naukową. Ale jeśli następne lata obserwacji ujawnią, że dowody mogą być wyjaśnione w inne sposoby, to również będzie ważnym odkryciem o granicach naszej obecnej wiedzy. Definitywna odpowiedź jest bliższa niż kiedykolwiek, ale może być bardzo różna od tego, czego oczekiwaliśmy. To, co najbardziej imponuje w całej tej historii, to jak dowody nadal gromadzą się w sposób niemal nieubłagany. Idealnie wyrównane orbity w pasie Kuipera. Symulacje matematyczne z wysokim prawdopodobieństwem. Obiecujący kandydaci zidentyfikowani w danych podczerwieni. Wszystko to nie są zwykłymi spekulacjami. To konkretne dane, które wskazują na coś naprawdę niezwykłego dziejącego się na krańcach naszego Układu Słonecznego. Przeżywamy historyczny moment w astronomii. Każde nowe odkrycie przybliża nas do definitywnej odpowiedzi o tym widmowym świecie, który może cicho krążyć od miliardów lat. Następne lata będą absolutnie decydujące. Masz przywilej śledzenia tej naukowej podróży w czasie rzeczywistym. Ale niezależnie od odpowiedzi, którą znajdziemy, nauczy nas czegoś fundamentalnego o tym, ile sekretów nadal czeka na odkrycie w naszym własnym kosmicznym podwórku. Jeśli te poszukiwania nieznanego obudziły twoją pasję do nauki, zostaw lajka i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić żadnego momentu tego historycznego śledztwa. Bo w nauce każda odpowiedziana odpowiedź ujawnia 10 nowych pytań jeszcze bardziej fascynujących.